Jesteśmy jeszcze na kempingu Serenissima. Właśnie się wymeldowałem. Opuszczamy kemping, jest po 8, jedziemy dalej na Półwysep Gargano. Także mamy, a nie wbiłem, jeszcze 700 km około. Cały samochód brudny, bo stał pod drzewem, a padało i jest strasznie uwalony. Jedziemy? Dojechaliśmy do tego Vieste, ale droga była ciężka. Od autostrady to jeszcze na początku się jechało taką prostą drogą, później coraz bardziej krętą, wąskie, kręte dróżki, tak z 50 km. Aż dojechaliśmy tu, już ta pani, która wynajmuje nam, <clears throat> czekała tutaj. Zaparkowaliśmy sobie tutaj, ale mamy parking dalej i musimy, jak wypakujemy się, musimy iść. Kawałek na piechotkę tam ze 100 metrów. Tu jest wejście, ale to pokażę później apartament. Teraz jedziemy odprowadzić samochód i pokażemy, jak to wszystko wygląda. Jaki widok mamy z góry. Przepiękny. Z dachu. Zaparkowaliśmy i idziemy pod górkę taką. Tutaj samochodem masakra podjechać. I to jest dwukierunkowa. Nie da się minąć tu praktycznie. Także tutaj wąskie drogi i parkingu brak. Gdzie nasz dom jest? Który to? To ten, no. Ten, nie? Tam na samej górze mamy taras widokowy taki na samej górze. Widać morze. I tu się idzie pod górkę. Wszędzie pod górkę. Tutaj są ogólnie dwa apartamenty. Tu jest jeden. A my tutaj. Mamy taki taras wielki. Olbrzymi nawet. I tu mamy widok. A tam widać morze już z oddali. Wysoko. I tam dalej można wejść jeszcze wyżej. Może wejdę na górę. Pokażę widok. Tu jest wysokawo. I na dachu mamy taki taras widokowy. O. I tam widać jakieś promy płyną. I tu wszędzie morze mamy. Że będziemy zaraz szli. Gdzieś tu plażę mamy niedaleko. Także widok jest piękny.
A, i tu zadaszone. Wchodzimy do domu przez drzwi. Po lewej mamy sypialnię taką klimatyczną. Z takim żyrandolem wielkim, ja nie mogę.
Jakie miękkie poduszki.
Miękkie. Bym poleżał sobie trochę, zmęczony człowiek po tej podróży.
O!
Tutaj mamy łazienkę z prysznicem. Suwamy. Boiler do ciepłej wody. I tu mamy salon. Salon, taką kanapę, można na niej spać. Stoliczek. Tu mamy co? Lodówkę? A tu mamy pralkę.
Lodówkę da się otworzyć.
I widok z okna ładny na morze.
O! Otworzona lodówka.
I moskitiera jest w oknach, dobra, żeby nam komary nie naleciały. Także odpoczniemy, idziemy zobaczyć morze.
Dało się otworzyć.
Idziemy nad morze, tutaj przyszliśmy jezdnię. I tutaj już mamy zejście. Po schodach stromych. I powinno już być morze. Zobaczymy, jaka plaża.
Ja kocham morze.
Czy kochasz? A piaszczysta będzie, czy z kamieni? Jak myślisz?
Tak.
Jaka? Piasek czy kamienie?
Piasek.
Piasek będzie, zobaczymy. Schodzimy po takich kamieniach. Widać skaliste wybrzeże jest. A piasek jest jednak. Po drugiej stronie jest Chorwacja, tam gdzie byliśmy, Korczula, Półwysep Pelješac. I tam jest kamienista plaża, a tu jest piaszczysta plaża. Ciekawe, nie?
To nie da wejść.
Jesteśmy, ale wejście jest strome.
Nie wejdzie się.
Wszędzie są takie, o, jaskinie. Tu woda podmywa. Muszla jaka, zobacz. Pierwsza z brzegu. I taka ładna, zobacz. Pranoś. A tu druga jaka ładna. Zobacz, jakie ładne. Widziałeś? Niesamowite.
Ja mam kosę, a ty...
Zaraz ci buty zdejmiemy. Ale fajnie. A tutaj można się schronić przed słońcem, bo teraz zaszło słońce trochę. Bo jest już godzina po 18:15. Ale jest tu taka jaskinia fajna. I to głęboka. Jaka głęboka. No. I tu można się schować w cieniu, super.
Pokaż się.
Co tam budujecie? Zamek? A jakie te muszle piękne, nie?
No.
Z piasku chociaż zamek można, ale kamieniami też fajnie można rzucać, nie? Do wody. Zobaczę, czy ciepła woda. Wejdę trochę. No lodowata nie jest. Można chodzić. Ciekawe, czy przypływ jest. Aha! Teraz czy odpływ? W Chorwacji był rano odpływ, wieczorem przypływ. Woda czysta też. Aha! Nie, ciepła, można wejść. Fajne te jaskinie tutaj. Super to wygląda. A tam dalej w tym Parku Narodowym jeszcze ładniejsze są jaskinie, takie ogromne. Okna mają. A tam statek jakiś jest taki piracki. O, przewrócę się. Wszedłem w morze. Mam do kolan wodę, a tyle od brzegu już. Także płyciutko, fajnie dla dzieci. No super. Tam jest jakaś latarnia morska. A to Vieste jest, tak. Co to? Słyszę jakąś owcę, słyszę. Słyszycie owce? Bo to jak jechaliśmy, to owce były i kozy na środku drogi. Znalazłem śmieć. Przypłynął z Chorwacji. Hrvatska. Z Chorwacji przypłynął śmieć, także posprzątam go. Wyrzucimy do śmieci, Adam. Posprzątamy, trochę zrobimy dobrego. Chodzimy taką ścieżką przy tej plaży. Byliśmy na tej plaży tu. Tam widać Vieste w oddali. Aż słońce świeci akurat. Vieste, u nas jest cień. Tutaj zobacz, Adam. Jaka jest większa plaża i taką wielką jaskinią ogromną. Zobacz, jaka jaskinia. Zobacz. Jaka wielka, nie? A tam jest ten wrak taki, zobacz, jakby statku. Zatoka wraku, jak Zakynthos. Idziemy dalej, zobaczymy, co tu jest. I wszędzie ławeczki, można sobie siedzieć w cieniu, jak ktoś nie lubi w morzu siedzieć. Zaczyna pojawiać się słońce, a tutaj ta plaża, co pokazywałem z tą wielką jaskinią, to nie ma zejścia do niej żadnego. Trzeba chyba okrążyć tam wodą i wodą przejść tutaj. Jak będzie, może rano odpływ będzie, to może się normalnie przejdzie. Przyjdziemy rano, zobaczymy, nie?
Że to jest taka duża plaża chyba, ale jest przypływ.
No tak, no bo tu nie ma przejścia żadnego. Nie ma zejścia, nic. O, kaktus. Jaki wielki. Opuncja chyba, tak? Ma te swoje owoce.
Nasze są.
No.
A tutaj za siatką jest kemping. O, tutaj. I tu mamy widok super, nie? Skalisty taki. Idziemy dalej. Tutaj trochę jak w tym. Jak w Irlandii. Takie klify. Zobacz tu jaka jest plaża. Z dyskoteką. Zobacz.
Wow!
I tam wszędzie kemping. Ale super, nie? I ludzie pływają sobie.
Patrz!
No.
Patrz, ludzie!
No a tam Vieste widać w oddali. Super. Franuś, trzymaj się. Zobacz, jaki tu basenik jest dla dzieci się zrobił. I zachód słońca. Mamy kolejny dzień. Dzisiaj od rana padało, ale godzinę mamy 14 i się wypogodziło, także słońce zaczęło świecić. Ciepło się zrobiło. Idziemy na nasz parking w dół i jedziemy dzisiaj Vieste zwiedzić. Stare miasto. Dzisiaj rano byliśmy już w sklepie Eurosparze, takim dużym supermarkecie i ceny są w miarę niskie. Nawet można wino kupić za euro 5. Także tańsze chyba rzeczy są niż w Chorwacji na pewno.
Tam są papugi chyba.
I ktoś papugi ma tutaj faliste w klatkach. Ale ile klatek ma? Ja nie mogę. Wszędzie klatki. Kwiatki takie ładne.
Mama, papuszki tu są. Papuszki.
Zaparkowaliśmy na parkingu tutaj przy samej plaży. I tam pójdziemy do centrum. Tutaj parking kosztuje 1 euro za godzinę, a tam przy drodze, wzdłuż drogi 2 euro za godzinę. Także tu się opłaca, jest wielki parking, jest pusty praktycznie, bo jeszcze mało turystów. Nie dość, że padało, to jeszcze czerwiec. Także mamy mało ludzi tutaj, spokój. Marina w Vieste. Fajne są ten siedzenia, nie? Tak skręcają się.
No. Samochód nasz, Jaka fajna palma.
I, o, jaka palma. Ciekawa, nie?
No.
Taka drobniutka.
Jaka cieniutka. A jaka twarda.
Agawa to jest ostra dopiero. Jaszczurka. Patrz, taka zielona.
Gdzie?
Tam, widzisz?
Kaktus duży.
Za drzewkiem jest tam. Widzisz, taka zielona?
No.
Tam, o. Widzisz, jaka zielona?
Jaka fajna.
Widzisz, Franio?
Siema.
Jaszczurkę?
Duży kaktus. Siema, jak tam u ciebie?
W oddali mamy marinę. A tu wchodzimy na takie molo, ale jakieś dziwne to jest. Jakaś taka droga kamienista. Wchodzimy coraz wyżej. O, i morze się odsłania. I tu do tego pomnika się idzie.
Ja tam nie jestem.
Jaki tu wiatr. Doszliśmy do pomnika.
Możemy usiąść.
A ta latarnia to jest jednak na wyspie. Myślałem, że tam można przejść sobie. Z daleka tak wyglądało, a to jest wyspa. Także tam nie przejdziemy. Jeszcze pójdziemy tam na Stare Miasto. Wchodzimy po schodach na górę. Zobaczymy, co tu jest w ogóle. No to daleko jest od tej mariny. Weszliśmy w to miasto. Takie ogólnie biednie wygląda, zaniedbanie. O, tu się idzie w dół znów. Doszliśmy do centrum, tu są takie dłonie splecione w różnych postaciach. A one się składają jakby. A tu. Fajnie, nie? <laughs>
No, nią. A szkoda, że nie ma takiej, tata, nie ma takiej nawet.
To jest ta latarnia na wyspie. I tu taka wyspa, ta plaża jest niedużo.
Tata. A tam normalnie nie ma nawet tam nie ma takiego.
Mhm.
Na przykład. No też.
Tam zobacz, jak wysoko jeszcze się wchodzi.
No.
Tam jest jakiś kościół i jakiś
Ile tam patrzymy, ile glonów tam na kamieniu.
zamek stary, czy twierdza. Mhm. Taka gruba ręka, widzisz?
Łokios takie, a to jest taki no,
Ja nie widziałem nigdzie na zdjęciach tych dłoni.
ciekawe takie.
I tu wejdziemy sobie tymi schodami, Adam, teraz. I powinniśmy dojść do mariny. Ale jak stromo.
Cała wszędzie te schody, tam schody schodowe.
Nie. Ale tu wieje. Schodzimy. Jakie słońce wyszło. Jeszcze wróciliśmy tu na plażę, bo Franek chciał przyjść.
Ja tu
Tu fajnie ten widok jest, nie?
no, a piasek jest bardzo miękki.
Nie wzięliśmy, Franek, żadnych przyborów plażowych, żeby pokopać łopatek, wiaderek. No, można zawsze coś wykopać, nie? Jakąś dziurę.